Te uczelnie wyższe skupiają mieszkańców całego regionu i nie tylko. I myślę, że wspólnie sobie życzymy, żeby jak najwięcej osób przyjeżdżało właśnie na Śląsk, do Katowic, studiowało w tych czy innych uczelniach. I to jest świetna promocja województwa, świetna promocja miasta Katowice, świetna promocja przede wszystkim nauki. Ja się bardzo cieszę, że samorząd regionalny będzie wspierał ten projekt, wspiera inne działania, ale nauka dla nas jest jednym z kluczowych komponentów transformacji. Ja o tym mówię wielokrotnie i mam nadzieję, że ten wspólny projekt to jest milowy krok, a drugi milowy krok to będą środki, które spowodują, że nasze uczelnie będą mogły się rozwijać.
Pan Władysław Szymański, bardzo proszę, rektor Akademii Muzycznej. Bardzo proszę. Mamy trochę oszczędności i chciałbym każdej z uczelni wyższych, tych siedmiu, które reprezentują dzisiaj państwo rektorzy, przekazać po sto tysięcy złotych na badania dotyczące zapytania naszych mieszkańców, naszego miasta, ale też możemy szerzej o tym myśleć, dotyczących czego mieszkańcy oczekują od naszych uczelni wyższych.
Od momentu, kiedy region zbudował przemysł węgla i stali, szukamy, co może być tym następnym przemysłem napędzającym nasz region. Ja jestem przekonany, że to właśnie nauka może być tym przemysłem. Uzyskanie tytułu przez miasto Katowice Europejskiego Miasta Nauki jest tylko uzmysłowieniem tego potencjału, który tkwi w naszych uczelniach.
Mądrość miasta, mądrość regionu polega na rozpoznaniu potencjału, jakim dysponujemy. Wyrażam tu wdzięczność mojej koleżance i moim kolegom, że dostrzegliśmy to wspólnie, widząc w tytule Europejskiego Miasta Nauki magnes, który uściśli naszą współpracę, zbliży nas do siebie, a jednocześnie wyrażam uznanie i podziw i podziękowanie dla wszystkich panów reprezentujących instytucje samorządowe za to, że podjęliście naszą propozycję bez najmniejszego wahania. Wszyscy mamy świadomość, że pracujemy dla tej ziemi, dla tego miasta, dla tego regionu, którego unikalna historia, niesamowita kultura, tradycje przemysłowe są czymś, co daje nam mocne oparcie na przyszłość. I jesteśmy przekonani, że przyszłość tego regionu będzie ufundowana na nauce, na zaawansowanej edukacji, na innowacjach. Zróbmy tak, aby te trudne czasy, które są z nami w tej chwili i które pewnie prędko nas nie opuszczą, były łatwiejsze do zniesienia, bezpieczniejsze, właśnie dzięki nauce, dzięki temu ubezpieczeniu na przyszłość, jaką daje nam wiedza, nauka i innowacje.